Panu Bieber i pani Bieber zachciało się. Kwestia dla dorosłych. Pani Bieber zaszła w ciążę. Rodzice wymyślali mu imię dla swojego chłopczyka. Tata wpadł na Czesław. Lecz mama chciała Justin. Jednak wyszło na Justin. Po 9 miesiącach nadeszła ta minuta. Justin wyszedł na świat. Jego ojciec po mikrosekundzie, gdy ujrzał jego facjatę, zapadł w śpiączkę. Po 16 latach z nadzieją, że <laughs> pani Bieber oddała Justina do rzeźni, obudził się. Chciał iść do toalety, gdyż usłyszał. Tata włączył siekierę. Znaczy to ja gadam. <laughs> Włączył siekierę. Wziął piłę mechaniczną, ją odpalił. Obciął Justinowi ptaszka. Justin chciał strasznie być chłopakiem. Przyklejał sobie go niezmiernie długo. A to na kropelkę, na ślinę, nawet plasteliną i taśmą. Niestety nic nie pomogło. Justin stał się kobietą. Justin bardzo nie mógł przeżyć tego dramatu. Po kilku tygodniach zaczęły się bardzo dziwne rzeczy dziać z Justinem. Zmienił mu się głos. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Dziękuję.